To pytanie nie miało prawa paść tak wprost, a jednak padło. Rymanowski nie kluczył, nie rozgrzewał tematu. Uderzył jednym zdaniem, które wywróciło całą rozmowę do góry nogami. Czarzasty jeszcze sekundę wcześniej siedział pewny siebie, a chwilę później było już widać, że coś pękło. Ton głosu się zmienił, gesty zrobiły się nerwowe, a odpowiedź zaczęła uciekać w emocje. To nie był kontrolowany spór polityczny. To był moment, w którym jedno pytanie pokazało więcej niż 1000 słów. Lecimy.
No dobrze, ale jak nie da się, jak nie będziecie mogli wejść oknem, jeżeli prezes Rady Ministrów powie, żadnej reformy Państwowej Inspekcji Pracy na razie nie, bo to rozwali kompletnie rynek, rozwali tutaj firmy polskie, to co wtedy pan zrobi?
Proszę pana, ale jest kilka...
Wyjdzie pan z koalicji? Nie ma takiego ryzyka?
Nie, to w ogóle pan opowiada takie rzeczy, których nie biorę pod uwagę. Proszę pana, jeżeli jest tak, że w tym projekcie było za bardzo uznaniowo, jeżeli chodzi o Państwową Inspekcję Pracy, coś zapisane, to trzeba dyskutować. Ja rozumiem uwagę taką, że urzędnik nie powinien mieć za dużo władzy w tej sprawie i żeby była jakaś uznaniowość urzędnicza, ale jeżeli byłoby to bardzo transparentne <clears throat> i bardzo <clears throat> przezroczyste i wszyscy by wiedzieli, dlaczego to się dzieje. Dostawał pan by w Radiu Z na przykład, albo nie wiem, w Polsacie, czyli w miejscach swojej pracy, bardzo dokładną instrukcję. Jeżeli jest to, to, to i to, to trzeba to zmienić na umowę o pracę i nie ma uznaniowości urzędniczej. Po prostu te umowy są permanentnie łamane. Już nie mówiąc o tym, że nieuzysławienie części tych umów zleceń powoduje to, że nie ma wpływu 2 miliardów do kasy państwowej. Jeżeli będzie to <clears throat> nie podlegało uznaniowości, tylko jasnym kryteriom oceny, i myślę, że tu jest klucz programu, to moim zdaniem wrócimy do tego tematu.
Czyli nie ma wojny o Państwową Inspekcję Pracy, nie ma wojny między premierem a marszałkiem, wszystko jest wspaniale.
Nie ma, proszę pana, proszę pana. Nie wszystko jest wspaniale, bo każdy z nas jest inny, każdy prowadzi inną formację, każdy ma inny program. W związku z tym to nie polega na tym, żeby się wziąć za ręce i iść do nieba w tej sprawie. Mamy różne zdania, ale to nie powinno powodować wojny. To jest rząd <clears throat> koalicyjny. Jesteśmy 2 lata po stworzeniu tego rządu i nauczyliśmy się ze sobą współpracować. Jeżeli pan premier mówi, w tej formule nie podoba mi się ta ustawa i ta dyskusja, to ja mówię, stwórzmy inną formułę, która będzie się podobała i panu premierowi w części, i lewicy w części.
Okej, wszystko jasne. Wracając do relacji z panem prezydentem. Pan Powiedział takie słowa: niech pan chroni dzieci przed rozbierającym je grokiem. To apel do prezydenta o to, żeby nie wetował ustawy o świadczeniu usług elektronicznych. Sądzi pan, panie marszałku, że pan prezydent pana posłucha?
Nie wiem, proszę pana, ale to jest sprawa ewidentna. Tutaj nie ma sfery dyskusji. Dlatego, że to, co się dzieje w tej chwili w internecie, to jest niekontrolowanym w żaden sposób. To jest to, co panu też się nie powinno podobać i każdemu, kto ma dzieci na przykład, nie powinno się podobać. Nie ma żadnych ograniczeń co do pornografii. Nie ma żadnych ograniczeń co do pedofilii. Sztuczna inteligencja w rękach szaleńca, mówię o Musku, doprowadza do tego, że w tej chwili jest taka moda na rozbieranie kobiet, mężczyzn i dzieci.
Elon Musk jest szaleńcem, pana zdaniem?
Tak, oczywiście.
To jest jeden z największych miliarderów na świecie, bliski współpracownik Donalda Trumpa.
Ale szaleniec nie może być miliarderem.
Może być.
Było masę szaleńców, którzy byli miliarderami. Proszę pana, tworzenie takich modeli sztucznej inteligencji, które na zlecenie właściciela, tak są tworzone algorytmy, żeby po prostu ludzi obrażać, żeby ludzi odczłowieczać, nie ma na to zgody. W związku z tym państwo nasze, tak jak, uwaga, wszystkie państwa w Unii Europejskiej, albo prawie wszystkie państwa w Unii Europejskiej, musi do diabła mieć instrumenty, które będą to w jakikolwiek sposób opanowywały. Te instrumenty muszą być zgodne z prawem, muszą mieć drogę odwoławczą, ale musi tak być.
No i właśnie prezydent, zapowiadając, że zawetuje tę ustawę, a jeszcze ten rozbierany grok, nie było go w czasie, kiedy była uchwalana ta ustawa, powiedział, że on nie zgadza się na te instrumenty, bo to tak naprawdę będzie wprowadzenie cenzury.
Proszę pana,
Dlaczego o tych sprawach ma decydować urzędnik, mówię na przykład o likwidacji strony internetowej albo jakiegoś profilu, a nie sąd?
ale to jest nieprawda, co pan mówi w tej chwili.
No prawda, Urząd Kontroli
Nie, no to mówi pan to, co mówi prezydent.
Elektronicznej i szef Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Tak, jest odwołanie do sądu.
A czy może powinien najpierw sąd to robić?
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana, jeszcze raz panu mówię, nie ma zgody na pedofilię i na pornografię i swobodny dostęp do pornografii w internecie.
Powinna się odbyć rozprawa, żeby wszystko było transparentne.
Jeżeli pan prezydent tego nie zrozumie, to mam dla niego spokojną, jak zwykle, radę. Niech weźmie doradców, niech posłucha i niech dojdzie do momentu, kiedy to zrozumie. Jeżeli pan prezydent zawetuje tę ustawę, nic się nie stanie, powiem panu szczerze. Poza tym, że będę wszędzie, gdzie będę mógł, mówił, że była szansa na to, żeby uciec od pornografii <clears throat> dziecięcej, od szerzenia pedofilii w internecie i prezydent przeciwko temu się wypowiedział. A jak on to nazwie, to jego sprawa. To nie jest tak, że w Polsce są świętości polityczne, których nie można krytykować. Zarówno premiera, jak i marszałka Sejmu, jak i marszałkinię Senatu, jak i prezydenta można krytykować, jak robią źle. W związku z tym, ponieważ źle zrobi, jeżeli to zawetuje, to go krytykuje.
A wie pan, co mówią złośliwi? Że pan, krytykując prezydenta, atakując prezydenta, chce pan się zbudować na tym ataku. Że pan świadomie wybrał taki punkt, taki kierunek swojej polityki.
Proszę pana, ja jestem politykiem Nie, ja jestem politykiem...
Jest coś w tym prawdy, czy nie? Ale mówi pan szczerze?
No proszę pana, ale przepraszam, bo czasy bucowatości i arogancji mam naprawdę za sobą. Był pan zresztą tego świadkiem. Myślę, że znamy się kawał czasu. Wie pan, jakie to były czasy. Mam 65 lat. Jestem szefem partii, który prowadząc tę partię po 10 latach na 400, nie wiem, tam 20 głosów miałem 11 skreśleń w głosowaniu tajnym. Jestem marszałkiem Sejmu, jestem politykiem spełnionym. W związku z tym od polityków spełnionych wymaga się mądrości, rozsądku i dystansu. Przede wszystkim do siebie i wydaje mi się, że to posiadam, do rzeczy, które robię, ale również do tych rzeczy, które robią inni. Nie muszę się budować, bo to, co chciałem uzyskać, uzyskałem. W związku z tym w tej chwili mogę z tej pozycji, bez względu na to, jaka ona jest w ramach koalicji, w ramach tej sytuacji, która jest w tej chwili w Polsce, prezentować niezależne, twarde swoje stanowisko i będę tak robił.
Panie marszałku.
Będę walczył z populizmem prezydenckim, będę walczył z tą narracją, którą on proponuje. Nie podoba mi się ta narracja i mam prawo.
Okej. Ma pan prawo.
I będę to robił.
Tak jest. Partia Brauna ma 1,5% chyba więcej niż wy.
Tak jest.
Prawie 9%. Wie pan, jak to może zostać odebrane przez wyborców Brauna? Że po prostu to jest rywal, w którego chce pan uderzyć.
Proszę pana, ale to jest na pewno rywal dla każdej demokratycznej partii. W związku z tym to też trzeba mówić. Ja nie mówię o procedurze w tej chwili, ja mówię o swoich poglądach w tej sprawie. Tam zresztą w tym samym sondażu tyle samo, co partia Brauna poszła do góry, spadła Konfederacja.
Okej.
W związku z tym te przepływy są tak naprawdę ograniczone do dwóch grup. Jedna grupa no to jest grupa pisowsko-konfederacyjno-braunowo-prezydencka, no bo właściwie, no i tak nawiasem to jest porażka. Moim zdaniem pana prezydenta, że jest utożsamiany z takim człowiekiem jak Braun.
I ja bym, powiem szczerze, to przemyślał na jego miejscu.
Ale co ma zrobić prezydent w sprawie Grzegorza Brauna? Przecież...
Odciąć się.
Ale w jaki sposób? Czego pan oczekuje od prezydenta?
Powiedzieć to, co ja.
Czyli Włodzimierz Czarzasty ma rację w sprawie Grzegorza Brauna.
Ale
Tak ma powiedzieć pan prezydent?
pan nie uważa, że Braun się...
Nie, ja pana pytam, czego pan oczekuje od prezydenta?
Ale no dobrze. Proszę pana, nazywać rzeczy po imieniu, a wtedy ich znaczenie zostanie podkreślone. Faszystę trzeba nazywać, że jest faszystą. Komunistę trzeba nazywać, że jest komunistą. I faszyzm i komunizm w Polsce są zakazane.
A jak
Wszystkie skrajne historie, które zagrażają demokracji w Polsce, powinny być eliminowane.
pan się czuje, jak ktoś pana nazywa komunistą dzisiaj?
Dobrze się czuję, bo nie jestem komunistą.
I nie był pan nigdy komunistą.
No nie. Wie pan, kto był komunistą? Jakie są poglądy komunistyczne?
Czyli nigdy pan nie był komunistą.
No nie za bardzo byłem za tym, żeby na przykład socjaldemokracja zawsze uważała, bo to na to trzeba spokojnie w ten sposób patrzeć. Formy własności. Jest forma własności państwowa, prywatna, spółdzielcza. Tak? Komunizm nie zakłada formy własności prywatnej na przykład.
Panie marszałku, seria pytań.
Ta rozmowa nie wykoleiła się przypadkiem. Ona pokazała, jak cienka bywa granica między politycznym spokojem a czystą frustracją. Rymanowski zrobił dokładnie to, co powinien zrobić dziennikarz. Zapytał wprost, bez poduszki bezpieczeństwa. I właśnie wtedy okazało się, że odpowiedź nie była gotowa. Czarzasty nie został zaatakowany. Został skonfrontowany. A różnica jest zasadnicza. Gdy zabrakło konkretów, pojawiły się emocje. Gdy zabrakło argumentów, pojawił się gniew. To był ten moment, w którym widz zobaczył więcej prawdy niż w 10 konferencjach prasowych. Takie sytuacje są bezlitosne, bo kamera nie wybacza. Nie da się cofnąć reakcji, nie da się przykryć jej narracją dnia następnego. Zostaje to, co było tu i teraz, pytanie, pauza, wybuch. I wrażenie, że ktoś nie był gotowy na uczciwą rozmowę. Czy to było za ostre pytanie? A może dokładnie takie, jakie powinno paść dużo wcześniej? Jedno jest pewne. Ta chwila pokazała, jak bardzo niektórzy politycy nie znoszą niewygodnych tematów. A teraz twoja kolej. Jak ty oceniasz tę sytuację? Czy Rymanowski zrobił to, co do niego należało, czy przesadził? Napisz w komentarzu. Zostaw lajka, jeśli materiał wywołał emocje i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich rozmów bez miękkiej gry.